U Matyldy za płotem.
Witam serdecznie, drodzy Państwo, na kanale U Matyldy za płotem. Moim gościem jest Klaudia Cwajna, hirudoterapeuta, inżynier zielarstwa, dietetyk kliniczny.
Do terapeuta. Mhm.
Klaudia, słyszałam, że jeśli chodzi o leczenie kanałowe, to krążą w ogóle w sieci, w, wśród opinii publicznej różne mity dotyczące leczenia kanałowego. No i chciałam poznać, jakie jest twoje zdanie w tym zakresie.
Wiesz, ja zawsze mówię tylko o tym, co mnie bezpośrednio dotyczyło, więc ten temat jest mi bliski i uwielbiam, że w ogóle świetnie, że zadałaś to pytanie.
Z doświadczenia. Tak.
Nawet się tego nie spodziewałam, ale to jest taki temat mój, można powiedzieć, ulubiony. Ale e, zacznijmy od tego, że nazwo, nazwa leczenie powinna mówić o wyleczeniu, leczeniu i uzdrawianiu, prawda? A jeśli my po prostu bierzemy ząb, e, drenujemy wszystkie naczynia, nerwy, wszystko w tym zębie, robimy wielką dziurę i wklejamy tam jakąś pseudoplastelinę, jakąś butaperkę taką, e, zaczopowujemy ten ząb i uśmiercamy go totalnie, to dlaczego nazywamy to leczeniem? Według mnie to powinno się nazywać uśmiercanie kanałowe, a nie leczenie kanałowe. Od tego zacznijmy, bo ten ząb...
No bo pacjent trafia, kiedy już no, skrajnie nie potrafi sobie z tym poradzić, tak? I to jest ostateczność już właściwie takie, takie leczenie.
Tak.
I pacjent przychodzi z nadzieją, że mu się pomoże, że przestanie go boleć i zostanie wyleczony.
No tak, przestanie boleć, no bo y, ząb zostanie martwy. To jest uśmiercanie kanałowe, a nie leczenie kanałowe. Ale y, ja ogólnie kiedyś miałam taką y, przygodę. Y, na studiach poszłam do dentysty i mówię, o panie doktorze, bo chyba gnije mi ząb. On mówi, nie, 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 to nie jest absolutnie gnicie, zobaczmy, co jest w środku i tak dalej. I z mojego zęba wyciągnął kawałek czegoś zielonego. To wyglądało jak nitka. Zielona nitka. Dalej nie wiem, co to jest. E, I w sumie to, to jest nieistotne, bo później zrobiono leczenie kanałowe. Oni powiedzieli, w sumie nie wiemy, co to jest. Nawet dyrektor oddziału był tutaj najlepszy nasz stomatolog. On powiedział, nie wiemy, co to jest, więc zróbmy leczenie kanałowe. I bardzo często jest tak, że leczenie kanałowe nie jest ostatecznością, tylko jest wyborem, bo nie wiemy co. Tak? E, I bardzo często jest robione, e, nawet nie w tych skrajnych przypadkach, kiedy już jest totalne zapalenie miazgi, tam są już duże powikłania, jakieś tam e, nawet zap-
No bo ty byłaś, przepraszam, że ci przerwę, ty byłaś młodą osobą, kiedy...
Ja z ciekawości poszłam, z ciekawości, bo miałam wrażenie, że po prostu mój ząb z przodu, dwójka, mi gnije, ale oczywiście to nie było gnicie, tylko okazało się, że był odsłonięty korzeń i coś tam z tym zębem się działo. Już teraz wiem, że każdy ząb połączony jest osobnym narządem. Jedynka i dwójka to są narząd- e, zęby połączone z narządem takie jak pęcherz, nerki, tarczyca, tak? I ja wtedy te problemy miałam, ciągłe zapalenia pęcherza i ten ząb zareagował ze względu na to zapalenie pęcherza. Już teraz to wiem, ale wtedy tego nie wiedziałam. Więc poszłam, jak to się mówi, profilaktycznie raz na pół roku na wizytę do sprawdzenia zęby. I mówię, o, coś się tu dzieje. No i wtedy ten ząb nie bolał, nie chorował, tylko po prostu inaczej wyglądał. No i oni stwierdzili, nie wiemy co to, więc zróbmy kanałówkę.
I wyobraź sobie sytuację, leżałam na łóżku, cała klinika lekarzy się ze mną zebrała i mówi, o coś zielonego, coś ciekawego. To dobra, nie wiemy co to jest, a zróbmy kanałówkę. No i w sumie ja wtedy nie wiedziałam, oni powiedzieli, że to jest leczenie, że to jest w ramach funduszu, no bo to są przednie zęby, no i że muszę przyjść tam dwa, trzy razy, no i spoko. No sobie myślałam, fajnie, no przecież, przecież powiedzieli, że wyleczą, no to wyleczą, tak?
Wyleczą.
No i oczywiście to leczenie się odbyło. Tam byłam na tych dwóch, trzech wizytach, robiłam te rentgeny, sprawdzili, że wszystko jest tam szczelne, że wszystko jest genialne. Oczywiście robiono to jakąś bardzo starą metodą, nie pod mikroskopem, ale okazuje się, że to pod mikroskopem też wcale nie jest lepsze niż te stare metody po prostu, które są używane. No i wyobraź sobie sytuację, w sumie przez pół roku było świetnie. Ząb wyglądał ładnie, no nic się nie działo. Ale później zaczęłam mieć problem z zatokami. Zatoki, szczególnie zatoka właśnie lewa, a to było właśnie po lewej stronie. Jedna zatoka, jedno oko. I bardzo miałam duży problem e, też ze stawami. Po prostu e, siedziałam sobie na uczelni, pisałam coś, ja czułam normalnie, jak drugi palec e, wręcz atakuje tego pierwszego. Po prostu jak ten drugi palec wygina mi go na pierwszego, tego największego palca. I sobie myślę, Boże, to jest jakaś, nie wiem, choroba psychiczna. Nie wiem, po prostu martwiło mnie to, dlaczego jest tak, że się suplementuję, zdrowo odżywiam, piekę sobie sama chleb, już niby tak dużo wiem i w ogóle, a się okazuje, że nadal nic nie wiem.
Nie widziałaś tego powiązania, skąd się to... Mhm.
Oczywiście, no jak ząb i jakiś palec, co nie? Sobie myślę, no dobra, no to y, jak boli palec, no to coś przeciwbólowego. Oczywiście, no na chwilę dawało to efekt, no ale dlaczego te palce się wyginały i tak jakby po prostu stawy po prostu y, migrowały, takie miałam wrażenie. No i oczywiście później y, poznałam wielu naturoterapeutów, wielu osteopatów, tam osteopatycznie poprzestawiali jakieś rzeczy, no i oczywiście dało to jakiś efekt. No ale w międzyczasie stwierdziłam, że chcę mieć piękne zęby i poszłam założyć sobie aparat. No i co? Założyłam aparat i mój ten ortodonta w ogóle nie rozumiał, że zanim się nastawi zęby, to pierwsze powinny być poukładane dobrze obręcze, miednicza, barkowa, kręgosłup cały powinien być ogarnięty, szczególnie szyjny, a nie nastawiać zęby, żeby wyglądały pięknie. No i oni oczywiście zakładając aparat, wiedząc, że to jest ząb leczony kanałowo, zaczęli tym zębem obracać, bo po prostu aparat chcieli ułożyć tak, żeby było pięknie. No i zaczęli obracać martwym zębem. No i ten ząb zaczął coś tam reagować, coś chyba z niego jakieś bakterie pouciekały, takie miałam wrażenie. No bo ząb, kiedy jest zdrowy, ma swoją odporność, ma swój um, limfę, swój układ krwionośny, swoje nerwy. I on ma swoją mikroodporność. A w momencie, kiedy ząb jest zalany, można powiedzieć, betonem, tą butaperką zaklejony, no to tam nic nie ma. Tam po prostu jest e, Nic po prostu, jest wypełnienie po prostu tego układu nerwowego i tych naczyń krwionośnych, e, tych nerwów po prostu e, tym specjalnym, e, specjalną substancją, która te e, niby zęby leczy, tak? No ale ten ząb jest nieżywy. No i jak zaczęli mi obracać tym zębem, no to miałam wrażenie, że wszystkie moje objawy i sposób chodzenia i te stawy jeszcze bardziej się pogorszyły. No ale ja wtedy trafiłam na e, panią Barbarę Kazanę, gdzie ona e, w świetnie swojej e, książeczce opisała mm, taki rozdział e, Wpuszczeni w kanał. Polecam wam serdecznie i Barbarę Kazanę bardzo tutaj serdecznie też po, pozdrawiam. Dziękuję jej za to, że przekazała mi tą wiedzę i że dzieli się z wszystkimi takimi wspaniałymi informacjami. No i tam ona napisała, że właśnie między innymi zęby leczone kanałowe mogą doprowadzić do poronień, do zawałów udarów i do różnych właśnie problemów ze stawami. I sobie myślę, a może to i mój problem. No ale oczywiście ja też lubię potwierdzenie w wielu e, sytuacjach, więc stwierdziłam, a dobra, pójdę sobie do kilku stomatologów i zapytam, co oni o tym sądzą. No więc e, usłyszałam e, tylko e, diagnozę, że przecież ząb jest zdrowy, że przecież wszystko jest w porządku, że przecież został prawidłowo przeleczony, oni mogą mi znowu go przeleczyć najlepiej za pięć tysięcy, tak? Że mam się w ogóle niczego nie obawiać, że przecież co tam ząb w porównaniu do całego organizmu, że tylko to jest taki mały element, że to w ogóle jest nieistotne. No ale ostatecznie konsultując to z wieloma naturoterapeutami, oni stwierdzili, że moje objawy mogą być związane właśnie z bakteriami beztlenowymi, które niestety w momencie, kiedy w zębie zdrowym jest odporność, a tam w tym zębie leczonym kanałowo tej odporności nie ma, no to tam mogą przykamuflować się jakieś bakterie, które normalnie tam by miejsca nie miały.
Się rozwijać, tak.
No i też automatycznie e, okazało się, że w tym zębie też mam boreliozę. Okazuje się, że ktoś, kto chce wyleczyć boreliozę, musi wyrwać zęby leczone kanałowo, bo ta borelioza bardzo często wybiera te miejsca, gdzie nie ma właśnie odporności i tam sobie siedzi. No ale oczywiście ja uparciuch taki totalny stwierdziłam, że idę po trupach, więc umówiłam się do najdroższej kliniki, jaka była u mnie w województwie, najdroższa z najlepszymi opiniami, więc stwierdziłam, no jak tam pójdę, skoro mają takie świetne opinie, no to oni będą wiedzieć, o co chodzi. No i na pierwszej wizycie dowiedziałam się, że powinnam moją sytuację skonsultować z psychiatrą. Tak?
Czyli w głowie. <laughs>
Tak. I po co wyrywać dwudziestoletniej osobie zęba z przodu? Przecież to był ząb z samego przodu. Po co, skoro możemy to wyleczyć jeszcze raz, możemy za kilka tysięcy wyleczyć kanałowo, przecież ten ząb jest zdrowy, kto to wymyślił i tak dalej. No ale oczywiście ja po trupach stwierdziłam, że skoro mają najlepsze opinie, no to zrobią to tak jak trzeba. Więc ja poszłam sobie wyrwać tego zęba i czekam w poczekalni i dostaję informację, że lekarz, który miał wyrwać zęba, Rozchorował się i go nie ma. Oczywiście sytuacja wyglądała tak, że po prostu lekarz stwierdził, że mnie po prostu nie przyjmie, bo nie będzie młodej dziewczynie wyrywać zęba z przodu, no bo jak ona będzie wyglądać z przodu z tym zębem, bez zęba, prawda? Więc ja stwierdziłam, że będę bardziej chytra, więc stwierdziłam, że skoro dzisiaj mają mi założyć tą, ten most adhezyjny, żeby to jakoś w miarę wyglądało, a nie ma kogoś, kto mi wyrwie, no to pójdę tam na recepcję i mówię, pani co, niech mi wyrwie to higienistka, albo niech, nie wiem, wyrwie ortodonta, niech ktokolwiek mi wyrwie tego zęba i ja po prostu nie potrzebuję mieć e, specjalisty od wyrywania, niech ktokolwiek to wyrwie. No ale oni nie, nie, bo to musi być specjalny chirurg, że to jest trudny temat, że, że bardzo to, <laughs> bardzo to jest poważny, bardzo to jest poważny problem i tak dalej.
No tak, że powikłania mogą być
A ja mówię, no dobrze, ale ja dzisiaj mam też y, wizytę u implantologa. Czy implantolog jest w gabinecie? Tak jest. Ja mówię, dobrze, to ja przyjdę z wyrwanym już zębem. Oni oczywiście w szoku, no bo jak z wyrwanym zębem? Ja obdzwoniłam wszystkie e, najbliższe gabinety w okolicy i okazało się, że ktoś na jedną wizytę nie przyszedł i zwolniło się miejsce w gabinecie N F Z u. Więc y, oni oczywiście do mnie, że po co ząb i tak dalej, trzysta złotych, tak? Więc ja mówię, proszę mi wyrwać tego zęba, ja po prostu wiem, co robię i tak dalej. No ale czemu? Bo to jest z przodu, bo to będzie brzydko wyglądać. A ja mówię, no właśnie mam konsultację z implantologiem, więc, więc nie będzie problemu. Wyrwano mi tego zęba, poprosiłam go na wynos, żeby mieć na pamiątkę i też byłam ciekawa, jakie tam bakterie są. Oczywiście ja, żeby drążyć temat i tak dalej, no to przebadałam ten ząb, oczywiście była tam borelioza, były bakterie beztlenowe i wyrywając tego zęba runęła cała tona ropy. Po prostu to wyglądało jak po prostu armata, która wystrzeliła po prostu ropą. Ale oczywiście system twierdził, że ząb jest zdrowy, prawda? Że nic się z nim nie dzieje. Więc ja wyrwałam tego zęba. I oczywiście ta najdroższa klinika w województwie oczywiście przykleiła mi most adhezyjny, zanim był implant, ale implantu ostatecznie nie założyłam, bo okazało się, że mam uczulenie na metal, który jest właśnie mm, w składzie.
w składzie.
Te tytanowe implanty też nie zawsze są dobrym rozwiązaniem, a te cyrkonowe znowu są fajne, ale są kruche i drogie, więc też się nie zdecydowałam na ten implant, ale założyłam sobie za kilkaset złotych takie zastępcze coś, co się nazywa most adhezyjny. I mam to w sumie kilka lat yy, i nie mam z tym problemu. Byłam raz tylko czy dwa razy podkleić to, bo obruszyło się tam podczas jedzenia jakichś twardych rzeczy. Ale yy, ta klinika oczywiście yy, zrobiła w ten sposób, że zamiast yy, oczyścić mi kość, zamiast zabezpieczyć yy, tego zęba, zamiast przepisać antybiotyki, po prostu wzięła yy, i lampami to miejsce po wyrwaniu tego zęba przypalili mi przez przypadek tą ranę. To wszystko się tam zalepiło, oparzone. I założyli, przykleili ten most i powiedzieli, no wszystko ładnie, tak? Ten most oczywiście po dwóch dniach mi w ogóle odpadł, odkleił się, bo był źle w ogóle zrobiony, ale co się okazuje, wracam do mojego domu, wszystko pięknie, fajnie, piękny uśmiech, super, wstaję rano, twarz wygląda tak.
E, I e, dzwonię do e, tej kliniki, że mam opuchliznę i że coś chyba poszło nie tak. A oni mi powiedzieli, że jestem hipochondryczką, że sobie wymyślam, że takie rzeczy jak obrzęk są normalne i nie powinnam się przejmować. Ja miałam taki obrzęk, że nie było mi widać tego oka. Ale ja oczywiście też za ciosem stwierdziłam, dobra, w takim razie wyślę im zdjęcia. Jak oni zobaczyli zdjęcia moje, od razu seria przepisanych antybiotyków, dostałam chyba dwa albo trzy antybiotyki. Ja naj, jak najszybciej proszę wykupić te antybiotyki. Oczywiście ja stwierdziłam, że nie będę antybiotyków brać, bo antybiotyki niszczą zdrowie, więc zrobiłam tam swoimi sposobami co trzeba. Ale co się okazało? Minęły może dwa, trzy tygodnie, wszystkie moje objawy w zatokach, w stawach, wszystkie moje objawy, które miałam, po prostu samoistnie zanikły.
No bo usunęłaś ten ząb i pozbyłaś się tej y, bakterii, która tam...
Tak, tak, dokładnie. Dokładnie. I obrzęk, który był taki, e, świadczył o tym, że tam pod tym zębem były jakieś negatywne bakterie. I teraz e, za każdym razem słyszałam, że to nie jest problem, że ten ząb jest przecież zdrowy, że tam się nic nie dzieje i tak dalej. A okazało się, że wyrwanie zęba spowodowało wyrzucenie tych bakterii. E, pomimo tego, że ta kość moja nie została oczyszczona, to się okazało, że po jakichś dwóch, trzech tygodniach wszystkie moje objawy stawowe i objawy z zatokami i wzrokiem po prostu automatycznie się cofnęły, bo pozbyłam się siedliska tych bakterii beztlenowych. Oczywiście później zdecydowałam się na różne płukanki propolisowe, tam wodę utlenioną, tam różne, różne rzeczy robiłam, żeby jakby oczyścić też ten organizm, ale ja na przykład uważam, że jeden, jedyny dzień, kiedy czułam się tak, jakbym miała umierać, to właśnie był dzień po wyrwaniu tego zęba. Czułam, że mój organizm po prostu jest obolały, jakby usiadł na mnie słoń, jakby wszystko, co było w tym organizmie, ruszyło wprost na mnie. I ja na przykład miałam typowe objawy właśnie stawowe i właśnie wzroczne i właśnie problemy z zatokami, a większość ludzi niestety ma udary i zawały, które w ogóle nie są łączone z tym, że właśnie są te zęby leczone kanałowo, a bardzo dużo kobiet boryka się z ciągłymi poronieniami i ja niestety wiążę to z zębami leczonymi kanałowo, a tak naprawdę z bakteriami beztlenowymi, które w tych zębach siedzą. I problem w tych zębach jest taki, że te zęby są bardzo blisko naszego y, tutaj y, y, pod językiem wchłaniania tego takiego drobnokapilarowego. Więc wszystkie rzeczy, które są w jamie ustnej, pod językiem po prostu wchłaniają się do organizmu. I ja na przykład znam wiele przypadków kobiet, które miały nowotwór piersi, wyrwały swoje dwa, trzy, cztery zęby leczone kanałowe i nowotwór sam, sam całkowicie zniknął.
Bardzo dużo znam mężczyzn, którzy mieli zapalenie prostaty. Wystarczyło usunąć jednego zęba leczonego kanałowo, prostata wyleczyła się cał- samoistnie całkowicie.
Czyli bardzo dużo komplikacji takich zdrowotnych, gdzie no, tylko tych powiązań lekarze nie widzą.
Tak, nie widzą, ale też, drodzy Państwo, sprawdźcie sobie pierwsze, czy w ogóle macie takie zęby. Zróbcie sobie panoramę, jeśli jest taka w ogóle możliwość i nie ma przeciwwskazań, czy przy tych zębach są tak zwane zmiany zapalne, bo nie znaczy też, że każdy ząb od razu będzie do usunięcia i też nie polecam czegoś takiego, że macie, nie wiem, dwanaście zębów leczonych kanałowo i wszystkie wyrywamy od razu naraz, bo to może być większe obciążenie dla organizmu niż posiadanie tych zębów.
I wszystkie od razu usuwamy.
Ja przede wszystkim jestem za tym, żeby usunąć ogniska zapalne, a niekoniecznie od razu wszystkie zęby. Natomiast powiem Wam, e, chyba taka e, najbardziej przykra historia z zębami leczonymi kanałowo, to historia właśnie mojego przyjaciela. E, bardzo pozytywny, świadomy, wspaniały zielarz. Zabrał swój samochód i pojechał do sklepu. I wyobraź sobie sytuację, w sklepie zapomniał, jak się nazywa, kim jest, gdzie mieszka i nawet zapomniał o tym, że przyjechał samochodem. Błąkał się po parku w okolicy, przez kilka dni rodzina go szukała i wyobraź sobie sytuację, sąsiadka, która go spotkała, zaprowadziła go do domu, on nie był w stanie stwierdzić, kim jest, gdzie mieszka, jak się nazywa. I ja się zastanawiam, dlaczego jest tak, że tak świadomą osobę bierze taka po prostu natychmiastowa wręcz demencja. Ja mówię, powiedz mi, ile ty masz zębów leczonych kanałowo? siedemnaście. Oczywiście on wyszedł z tego, zaczął rozpoznawać później swoją rodzinę, tam doprowadził organizm do równowagi, ale ja pytam go, powiedz mi, czy ty wiążesz tą swoją chwilową demencję z tymi bakteriami beztlenowymi? Tak, wiążę. A mówię, a dlaczego te zęby nadal są u ciebie w twoim organizmie? Bo ja muszę pięknie wyglądać. Ja mówię, ja w momencie, kiedy miałam jeden ząb, miałam problemy z każdym możliwym stawem i z każdą możliwą e, sytuacją, z zatokami, oczami, nerwami wzrokowymi i tak dalej. A ty miałeś taki przypadek, że nie wiedziałeś, kim jesteś i nadal trzymasz te zęby? Mówi, tak, nadal trzymam te zęby, bo nie mam pieniędzy na implanty. Implanty też są, drodzy Państwo, nie zawsze dobrym rozwiązaniem. Ja wybrałam opcję najtańszą i najmniej inwazyjną, czyli most adhezyjny, ale nie jest to w stu procentach komfortowe i idealne rozwiązanie. I jem marchewkę i jabłko, ale nie jest to tak e, przyjemne i takie, e, bym powiedziała, e, takie psychicznie takie e, bezpieczne.
żeby po prostu sobie takie, takie twarde produkty spożywać. Ale to jest jakby moje rozwiązanie. Też nie mówię, żeby Państwo zrobili tak jak ja, ale ja stwierdziłam, że dlaczego jestem młoda, uprawiam sport, nie jem chleba, jak już jem, to piekę chleb na zakwasie, suplementuję się i nie jestem w stanie chodzić, bo wykręcają mi stawy na każdą możliwą się stronę. I okazuje się, że wyrwanie zęba w dwa trzy tygodnie powoduje, że stan zapalny znika praktycznie do zera i nie mamy żadnych objawów problemowych, e, żadnych, totalnie. Więc e, ja na przykład połączyłam te rzeczy, bakterie beztlenowe i mój stan zdrowia, a większość ludzi na przykład ma, nie wiem, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty udar czy zawał i nie szuka przyczyny, tylko twierdzi, no ja tak mam.
I nie szuka przyczyny.
Albo kobieta, nie wiem, siódmy raz y, poroniła i mówi, no mój organizm nie chce dziecka. Wydaje mi się, że organizm zawsze chce dziecka, ale są takie momenty, kiedy organizm nie jest gotowy na to, żeby przyjąć takie maleństwo i stwierdza, że po prostu lepiej dla organizmu będzie, kiedy ta kobieta jednak w tej ciąży niestety nie będzie. I jest mnóstwo właśnie już doniesień w tym temacie, że poronienia mogą być związane z zębami leczonymi kanałowo. Ja na przykład wybrałam taką drogę i nie mówię, że wszyscy nagle mają udać się do dentysty i powyrywać wszystkie swoje zęby, ale jeśli macie jakiekolwiek właśnie niewyjaśnione właśnie e, stany zapalne albo dolegliwości, których nikt nie potrafi wyjaśnić i medycyna sobie z tym nie radzi, sprawdźcie, czy macie te zęby kanałowe i czy to może być właśnie to podłoże, prawda?
Dolegliwości, tak.
U mnie to zadziałało i ja serdecznie wszystkich zachęcam do wyrwania, ale na pewno nie zachęcam tak, jak wielu robi. Mam czternaście zębów na jednej wizycie, wyrywam czternaście i zostaję bez zębów i nie mam czym jeść, prawda? Więc to też trzeba zastanowić się, co na pewno potem będzie, jeśli tych zębów nie będzie i czy na pewno jesteśmy w stanie sobie wyrwać zęby z przodu na przykład, tak?
No i też znaleźć dobrego specjalistę, który później poprowadzi, tak? Co dalej?
No dokładnie, dokładnie. I pamiętajmy też, że na implantach też powstają różne tam martwice, obniżenia kości i tam różne problemy. I te implanty też nie zawsze są idealne i to też jest spory wydatek. Ja na przykład nie wiem, czy w wieku dwudziestu lat, dziesięć lat temu byłabym w stanie założyć sobie protezę. Myślę, że nie, ale wydaje mi się, że jeśli ktoś jest w bardzo ciężkim stanie, to lepsza proteza i zdrowie niż bycie osobą, nie wiem, niepełnosprawną i piękne zęby. A znam przypadki takie, że na pierwsze spotkanie zielarskie, które organizowaliśmy, przyszła pani na wózku inwalidzkim, potem usunęła sobie dziesięć czy tam jedenaście zębów leczonych kanałowo i na następne spotkanie przyjechała już chodząc o kuli. A kilka miesięcy później chodziła o własnych nogach, więc myślę, że wszystko jest możliwe, tylko przede wszystkim w naszej medycynie jest jeden problem, że my nie szukamy przyczyny, tylko stwierdzamy, że coś jest.
A wszystko, co jest w naszym organizmie, ma swoją przyczynę. I o tych przyczynach w ogóle się nie mówi. U mnie ewidentnie było to po prostu zainfekowanie organizmu bakteriami beztlenowymi. Może i u Państwa ten problem jest. Może i e, po prostu e, u kogoś, kto nas słucha, miał dokładnie taką samą sytuację i może chcecie się podzielić właśnie w komentarzu waszymi odczuciami. Ja z całego serca mogę powiedzieć, że nic nigdy tak mnie nie zaszokowało, jak to, co właśnie wypłynęło spod tego mojego zęba. E, I po prostu jak niesamowicie dostałam energii plus trzysta procent, kiedy właśnie pozbyłam się właśnie tego właśnie trupa, czyli właśnie tego martwego narządu. A powiem Wam, że najdziwniejsze w ogóle w świecie i w medycynie jest totalnie to, że jedyna jednostka medycyny akceptująca martwy narząd w ludzkim organizmie, jednostka, jedyna jakby jedyna dziedzina, dokładnie, przepraszam, dziedzina, która pozwala na martwy narząd, to jest stomatologia.
Dziedzina.
Żaden, nie wiem, hematolog, reumatolog nie dopuściłby do tego, żeby, nie wiem, jakaś zgnita kość została w organizmie, a stomatologia mówi, masz zgnitego zęba, on nie żyje, nie ma żadnego układu nerwowego i krwionośnego, ale zostaw, bo on jest zdrowy. Więc ja na przykład myślę, że wielu z Państwa zainspirujemy do tego, żeby właśnie rozkminić ten temat i zastanowić się, czy na pewno leczenie kanałowe jest prozdrowotne, czy na pewno nie jest właśnie negatywne i obciążające.
A jeżeli już ktoś miał kanałowe, no to żeby powiązać te rzeczy i poszukać przyczyny właśnie tkwiącej w, w tym y, zębie leczonym, tak, że może to być powiązane.
Dokładnie, ale sprawdźmy sobie też w mapie zębów medycyny chińskiej, który ząb odpowiada któremu narządowi. Jeśli na przykład mamy, nie wiem, piątkę czy szóstkę i to na przykład połączone jest z jelitem grubym, a na przykład borykamy się z jakimś stanem zapalnym jelita grubego na przykład, to połączmy tą sytuację, że ten ząb nam przypomina ogarnij jelito grube na przykład. Albo jelito przypomina nam, może wyrzuć zęba leczonego kanałowo, bo on jest twoim trucicielem takim wewnętrznym, prawda? A ty masz zęby kanałowe jakieś?
Nie.
No to całe szczęście, ale wiesz co ci powiem, że dla mnie najbardziej przerażające jest to, że znam przypadek, kiedy stomatolog próbowała zrobić leczenie kanałowe dziecku, które miało mleczaki. A mleczaki przecież nie mają e, <laughs> tych typowych takich, powiedzmy, kanałów.
Nie mają, tak.
I pamiętajmy, że ząb nie ma jednego, dwóch czy trzech kanałów, tylko tam jest e, autostrada, setki powiązań właśnie układu nerwowego, naczyń krwionośnych i nawet jeśli ten kanał pięknie jest oczyszczony, wypełniony, to może się okazać, że te bakterie gdzieś tam podróżują tymi właśnie jeszcze niepodomykanymi właśnie mikrokanałami, prawda? I tu jest właśnie problem. Problem nie jest w zębie, tylko w tym, co w tym zębie może zamieszkać.
Bardzo ci dziękuję, że poruszyłyśmy ten temat.
Czy masz jakieś pytania? Bo chyba za dużo ja mówiłam.
Nie, myślę, że poczekamy, aż tutaj Państwo się uaktywnią i, i zachęcamy do komentowania i subskrybowania. I naprawdę proszę pisać te komentarze, bo będziemy się starały odpowiadać. Ja jak nie będę wiedziała, to, to zawsze tutaj <laughs> poproszę o fachową odpowiedź w temacie.
Ja myślę też, że porozmawiajcie ze swoim stomatologiem, bo ja nie jestem absolutnie żadnym lekarzem, żadnym stomatologiem i niech ta precyzyjna, dobrze sformułowana wiedza będzie przekazana przez specjalistę, ale ja na przykład musiałam być swoim specjalistą dla siebie, bo każdy specjalista próbował podważyć moją teorię, a okazało się, że właśnie doszukanie gdzieś tam w, gdzieś tam w tle po prostu tych informacji, gdzieś w jakichś książkach naturoterapeutów, czy takich właśnie e, świadomych, e, dało szerszy obraz niż ten, który normalnie mi przedstawiano, prawda?
Dokładnie. Także nie poddawajcie się, drodzy Państwo, szukajcie, pytajcie i komentujcie. Bardzo Ci dziękuję.
Dokładnie. Dziękuję Ci serdecznie.
U Matyldy za płotem.